Bartek Wołości skrzydłowy AZS-u Koszalin, buty Adidas Crazy Quick, których ambasadorem jest John Wall, gwiazda Ligi NBA, dedykowane dla zawodników lubiących grę 1 na 1, idealne dla zawodowców, jak i amatorów. Jeśli inspirujecie się grą Johna Wola, to buty sygnowane jego nazwiskiem zapewnią wam pełen komfort podczas manewrów na boisku.